Ze strony trenera Kacpra Szalasta, który wylądował na deskach po nieprzepisowym kopnięciu w krocze. Oczywiście jutro tego nie będzie w trakcie pojedynków. Na to nie pozwoli sędzia tej walki. Filip Zabielski po raz trzeci w organizacji Fame. Już jutro podczas gali Fame 15. A zmierzy się z nim
Rafał TAKEFUN Górniak!
taką ciekawostkę, chciał toczyć pojedynki bez rękawic. Tak naprawdę, jak pamiętam pierwszą jego rozmowę z właścicielami organizacji Fame, zapewniał, że on jest gotowy na konfrontację na gołe pięści, natomiast to w organizacji Fame nie przeszło. Małe rękawice i jutro w takich będzie konfrontował swoje umiejętności z Filipem Zabielskim. Pierwszy pojedynek, a więc wspólne ogniwo Zabielskiego oraz Takefuna Hejter. Ten pojedynek zakończony bez werdyktu. No contest po kontuzji. Spory niedosyt, jeśli chodzi o Takefuna. Natomiast Rafał podchodzi do tego pojedynku z dużym luzem. Mówi, że on tak naprawdę nic nie musi. Chce czuć się w tej klatce dobrze i przede wszystkim otrzymać szansę, aby zaprezentować to, co wytrenował na sali przez te kilka tygodni ciężkich treningów. Mocne ciosy. Wysoko uniesiona prawa pięść, blisko polika, aby nie dać rywalowi okazji na kontrę. Lepsze warunki fizyczne w tym pojedynku będzie miał Filip Zabielski, ale czy to wystarczy, aby zatrzymać Takefuna?
Duże tarcze, a więc z pewnością zobaczymy kopnięcia, tak jest. Są niskie, są też middle kicki. Naprawdę ten dźwięk z bliskiej odległości po kopnięciach robi wrażenie. Były uderzenia, były kopnięcia, rozgrzane ciało TAKEFUNa, więc można dołożyć także kombinację. To wszystko jutro podczas pojedynku z Filipem Zabielskim będzie chciał zaprezentować TAKEFUN. Przypominamy, druga walka w organizacji Fame. I jak widać, gromkie brawa dla TAKEFUNa, także ten